Stop! Identyfikator.
Panie, ale ja mam tutaj występ dzisiaj, występuję.
Ja tu jestem z ochrony, identyfikator.
No, nie poznaje mnie pan Kamil Bednarek, jakiegoś takiego mopa z tyłu na głowie miałem.
A, bardzo pana przepraszam. Panie Bednarczyk, identyfikator.
Jasny gwint, patrz! Gościu za darmożkę tutaj przez płotek przeskakuje. Ja pier...
O kur...
Dobry wieczór, Mrągowo! Poproszę o pierwszy potężny okrzyk radości! Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Czort jedyny wie, co rzuciło mnie w to uzdrowisko. Na parkiecie tłum czasowiczów, tłum spleciony gęsto. Siedzę tutaj sam, a przed sobą mam orkiestrę męską. Typ, co szarpie bas, wie, że nadszedł czas, gdy w kimś na bańce czuła struna drgnie i rozłożą się góralskie tańce. Jest górala war taniec, gdy masz fart, gdy dziewczę kwili. Z basem typ to wie, więc uśmiecha się i już po chwili.
Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego od przystojnego pana Waldka Pucio, Pucio.
Jesteśmy na wczasach, w tych mazurskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przykrywa, sykotnego wygina. To nie twoja wina, że podrywam cię. Ta panna Krysia, panna Krysia królowała na turnusach nie od dzisiaj. I każdego roku właśnie o tej porze przyjeżdżała tu do pensjonatu Orzeł. Kuracjusz rozmarzony wzrok śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc na drzewach wisi. Czort jedyny wie, że basista też się kochał w Krysi. Wie jedyny czort, co kosztuje to, by wciąż od nowa brać kontrabas i tłumiąc pożar krwi, tak anonsować.
Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego od równie sympatycznego oczywiście niewątpliwie pana Mietka. Pucio, Pucio.
Jesteśmy na wczasach w tych mazurskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa sykocznego Pekina. To nie twoja wina, że podrywam cię. Jesteśmy na wczasach razem w tych mazurskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa sykocznego Pekina. To nie twoja wina, że podrywam cię. Panna Krysia, ale szalona jest normalnie, co tu się dzieje?